Wszyscy chcieli to zobaczyć. Jubileuszowy 10. pokaz mody i pierwszy festiwal filmowy Henryki 2014. Organizatorem było Gimnazjum nr 1 imienia Henryka Sienkiewicza w Szczytnie. Niestety sala widowiskowa MDK-u, choć pięknie wyremontowana, nie była w stanie pomieścić wszystkich chętnych. Dlatego my w skrócie pokażemy Państwu, co się działo.
Każda edycja ma swój tytuł. W tym roku jest tematem przewodnim film, tak? Mamy bardzo różne filmy, tak? Są filmy historyczne, Krzyżacy, Stawka większa niż życie.
Do jakich filmów pokazujecie stroje dzisiaj?
Z Disneya.
A skąd wzięliście te ciuszki?
Z wypożyczalni nam przysłali.
Podoba ci się to? Mogłabyś w tym chodzić do szkoły?
Tak.
Chodziłybyście sobie tak wieczorami?
Chyba nie.
<laughs> Może lepiej nie.
Myślę, że wzbudziłybyśmy bardzo dużą uwagę.
A jakie są kreacje najlepsze na co dzień?
Myślę, że tradycyjnie dresy albo dżinsy.
Jakieś spodnie, jakaś bluza, tak.
Dodatkowo w tym roku też są wręczane nagrody w ramach Miejskiego Festiwalu Filmowego Henryki 2014. W szkołach podstawowych i w gimnazjach był ogłoszony konkurs na najlepszy film.
Jednym z celów było nauczenie dzieci kręcenia filmów, przemyślenie scenariusza, ułożenie go sobie i przemyślenie, po co coś filmuję. Sama tematyka filmu była przede wszystkim zwrócenie przeciwko nałogom wszelkiego rodzaju, promowanie zdrowego stylu. I trzeci, ten, który bardzo nam zależało, żeby dzieciaki zauważyły piękno naszego miasta. Bo jest to miasto piękne, położone między dwoma jeziorami, a dzieciom ciągle się wydaje, że nie jest wielką metropolią, więc nie należy go cenić.
Nagrody pieniężne ufundowała Miejska Komisja do Spraw Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. W kategorii Najlepsza aktorka wygrała Agata Gąska ze Szkoły Podstawowej nr 6 i Karolina Karpińska z Gimnazjum nr 1. Najlepszym aktorem wybrano Krystiana Chorążewicza ze Szkoły Podstawowej nr 6 i Igora Rojewskiego z Gimnazjum nr 1. Statuetkę w kategorii Najlepszy scenariusz otrzymali autorzy filmu Ostatnie wspomnienie i Przegrać z życiem. Oba filmy wygrały również konkurs o najlepszy film. Nagrodę publiczności wygrał film Przegrać z życiem. Nagrodę specjalną dostała Ewa Czerwińska za zaangażowanie oraz klasa 2D ze szkoły podstawowej nr 3 i 5D ze szkoły podstawowej nr 6.
Był to film Przegrać z życiem i grałem nastoletniego narkomana.
A skąd ten pomysł u ciebie, żeby wziąć taką rolę?
No, po prostu nadarzyła się okazja i z kolegą i z koleżankami skorzystaliśmy.
Co sam wymyśliłeś w tej swojej kreacji? Co chciałeś, żeby tam się znalazło?
No chciałem tam potańczyć tak trochę. Musieliśmy kilka razy próbować, aż wyjdzie w końcu ładnie.
Chodziło o to, abym doskonale, znaczy bym dobrze zagrała taką rolę, która wręcz zniechęci osoby do brania narkotyków i alkoholu.
Myślę, że chyba cierpienie mi najlepiej <laughs> wychodzi. Razem z koleżankami już robiłyśmy parę filmów. No jest to nasze jakby takie hobby. Lubimy to robić. Lubimy odgrywać różne role i tak dalej. No, interesuje nas to.
Można powiedzieć o celach dydaktycznych i wychowawczych takiego przedsięwzięcia. Na pewno jest to sposób na wyjście z ławki, na wyjście z ławki szkolnej, na lekcje poza szkołą. Ja ze swojej strony, kiedy tak szereg lat tutaj pracowałam przy pomocy swoich kolegów i koleżanek, to zauważyłam taki wkład pracy uczniów, którego nie ma na zwykłych lekcjach. Uczą się bardzo wielu różnych rzeczy, współpracy w grupie, odpowiedzialności. Bardzo często jest tak, że muszą podejmować decyzje. Często również bywa tak, że uczniowie, którzy są wycofani, nieśmiali, tutaj nabierają takiej ogłady.
Drugi ukryty cel to sposób spędzania wolnego czasu. Stąd pokazy różnych instytucji działających na terenie miasta i w okolicy, czyli rozwijanie sportu, zainteresowań, MDEK, rycerze, boksy, karate.
Rzadko mówimy o tym głośno, że jest to przełamanie wśród dzieci wycofanych lęku przed publicznym wystąpieniem, bo łatwiej im jest w grupie, w rytm melodii, ukrytym za strojem. Wtedy nie widać wszystkich ich wycofań, ich niepewności, lęków. Stąd, mimo że młodzież gimnazjalna ma może mniej wdzięku niż przedszkolaki, ale jednak jest im to niezbędne. Przydaje się w przyszłym dorosłym życiu.
We wszystkich wydarzeniach, we wszystkich 10 wydarzeniach uczestniczyłam i jestem świadkiem, jak ta impreza wspaniale się rozbudowywała. Jej początki to na terenie szkoły, na terenie gimnazjum numer 1. Powoli zaczęto zapraszać do współpracy przedszkola, inne szkoły, w tej chwili również kluby sportowe. Naprawdę jest to wspaniała integracja dzieci, młodzieży z naszego miasta, nauczycieli. No i oczywiście my pomagamy finansowo i obejmujemy patronat nad tym wydarzeniem, bo naprawdę ona wiele, wiele dobrego wnosi.
Sądzę, że jest to naprawdę niepowtarzalna okazja, przede wszystkim właśnie dla dzieci, dla młodzieży, żeby wziąć udział w czymś naprawdę nietypowym, jeśli chodzi o nasze miasto. Sama pamiętam taki dreszczyk emocji, to jest po prostu naprawdę świetna zabawa. Każdy może przez chwilę poczuć się kimś innym, przebrać się za inną osobę, założyć ubrania z jakichś sklepów bądź z jakichś wypożyczalni, więc naprawdę ja sama pamiętam, że to było naprawdę świetne doświadczenie, to przebieranie, próby, duże też zaangażowanie właśnie nauczycieli i naprawdę bardzo, bardzo miło wspominam tę imprezę od lat.
Jest to mój piąty pokaz mody. Zacząłem prowadzić tę imprezę w gimnazjum. Pierwsze trzy tylko moja rola ograniczała się do typowej konferencjerki. Dwóch ostatnich jestem autorem scenariusza.
Ja jestem głównie od strony słowa, czyli od scenariuszy. Najpierw te scenariusze pisałam sama, potem pomagałam uczniom, no a teraz oni są absolutnie samodzielnym bytem już i po prostu mój wkład już jest żaden, co mnie bardzo cieszy, bo uważam, że tak powinno być.
Tak było na tegorocznym 10. pokazie mody i rozdaniu Henryków w pierwszym konkursie filmowym. Pokaz mody miał być już po raz ostatni, ale jak będzie w rzeczywistości, sprawdzimy za rok. Szczytno ma swoją gwiazdę sportu. Konrad Bukowiecki to 17-letni lekkoatleta, który dwukrotnie pobił halowy rekord świata juniorów młodszych w pchnięciu kulą.
Najbardziej dumny jestem z rekordu świata, który pobiłem 31 stycznia w Bydgoszczy. Wynosi 22,24 i myślę, że to jest taki mój największy sukces jak do tej pory.
26 lutego podczas sesji Rady Miejskiej w Szczytnie Danuta Górska uroczyście nagrodziła Konrada za jego sukcesy w sporcie.
Oczywiście, że się cieszę z upominku, tak bardzo oczywiście, ale cieszę się, że zostałem w jakiś sposób zauważony i wyróżniony, bo to naprawdę motywuje do dalszej pracy.
Jak zaczęła się przygoda Konrada z lekkoatletyką?
Bo ja na początku bardzo dużo pływałem i trenowałem judo. No i później jak w 2008 roku jakoś tak przyszedłem na trening, tak z nudów w sumie i tak się zaczęło i trwa do dzisiaj.
Młodego zawodnika trenuje tata.
Sam uprawiałem lekką atletykę, co prawda nie pchnięcie kulą, ale dziesięciobój. Skończyłem studia, zostałem trenerem, no i tak przez kilkanaście lat już. Miałem wcześniej też zawodników, którzy zdobywali medale na Mistrzostwach Polski. No i teraz akurat tak się zdarzyło, że Konrad, oprócz tego, że zawodnik to syn, no i jakoś tak przede wszystkim on chce trenować, chce dalej, że tak powiem, bawić się w ten sport.
Łatwo jest współpracować cały czas z rodzicem?
Znaczy no na pewnych liniach to jest bardzo łatwe, a na niektórych jeszcze trudniejsze niż jakby to nie był mój tata. Ale dajemy jakoś radę.
Konrad wygląda na silnie zmotywowanego zawodnika, ale mimo wszystko życzymy mu mnóstwo powodzenia w kolejnych zawodach.
Boiska Orlik w Szczytnie są już czynne. Korzystać z nich można codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 22 oraz w sobotę i niedzielę od 10 do 22. Korzystaj bezpłatnie z wirtualnej biblioteki e-book. Odbierz w bibliotece kod PIN, wejdź na www.libra.ebook.pl lub www.szczytno.bil-wm.pl i czytaj, gdzie chcesz i jak chcesz. Iwona Jurczenko-Topolska była uznaną dziennikarką, gdy zakochała się w świeżo poznanym biznesmenie z Kanady. Zostali parą. Wkrótce postanowili adoptować dziecko. Zamiast tego adoptowali trójkę dzieci. Niestety 8 lat później Iwona Jurczenko-Topolska umarła, zostawiając rodzinę w smutku. Książka Pod różą każda miłość jest autorstwa Iwony mówi o ludzkim szczęściu, kłopotach i przeżyciach, które doświadczamy wszyscy w pewnym stopniu. Promocja tej właśnie książki odbędzie się 7 marca w Muzeum Mazurskim w Szczytnie o godzinie 18. W programie spotkania usłyszymy też ulubione piosenki autorki książki w wykonaniu warszawskiego piosenkarza i gitarzysty Jerzego Antoszkiewicza. Rockabilly to najwcześniejsza forma rock'n'rolla, taka z lat 50. W tym stylu grają Burning Hearts, którzy już 15 marca o godzinie 19 wystąpią na scenie Miejskiego Domu Kultury. Wstęp będzie wolny. Rodzice przedszkolaków z Wielbarka i szczycieńskiego Promyczka wystąpią na scenie MDK-u 8 marca o godzinie 12. Wstęp będzie wolny. Miejski Dom Kultury zaprasza na wernisaż wystawy czwórki artystów zatytułowanej Cztery strony świata. Prace malarskie, rysunkowe i fotografie będą Państwo mogli podziwiać już od 7 marca. Kabaret Adi Mrumru wystąpi w MDK 9 marca o godzinie 20. Bilety będą w cenie 50 zł. Zapraszamy. Zapraszamy do Muzeum Mazurskiego na wystawę malarstwa Beaty Jankowskiej Wszyscy jesteśmy dziećmi. Galeria Sztuki Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie zaprasza na wystawę fotografii członków Związku Polskich Fotografów Przyrody Okręgu Warmińsko-Mazurskiego zatytułowaną Przyroda w obiektywie. Wernisaż wystawy 6 marca o godzinie 18. Zapraszamy.